Przeczytaj, co tu piszę.
Smalec wyborowy. Tak, z firmy Carrefour.
Ramienna. dwieście gram.
No.
Tak, zajebisty smalec. Chłopie, ja tylko smalec mogę wpierdalać. Jest tak zajebisty. O matko. Patrzaj, jaki zajebisty kolorek. Matka. Mm. Mm. Bułeczką przegryza. Mm. Ale zajebista. Mm. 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 Mm.
Ej, dobra, nie śmiejcie się. Niech to...
Zamula trochę.
Niech to wpierdoli.
Mm. Ale zamula trochę. Mm.
Jak tam szmalec dobry?
Wyborowy.
<laughs>
Całą złotówkę kosztował.
Tu mamy jeszcze osoby, które oglądają. Jest Alex, jest Tomek, jest Dziepko.
I oczywiście ja, nie? Mm.
Ja się uśmiech do kamery.
Mm.
Nie. Pokaż szmalec, ile już zjadłeś.
Prawie połowę, chłopie.
O, chłopie.
Mm. Dobra, będzie.
No jedz ten szmalec.
Resztę po południu sobie zostawię, chłopie.
No weź, zjedz go.
Ja pieniędzy nie muszę sobie później zjeść.
Pierdalaj to.
Mm.
Dziepko, powiedz mu, co ma zrobić.
Pierdalaj.
Jaki ten szmalec jest? Dobry? Bardzo dobry? Czy wybitny?
Oj, zamula.
<laughs>
Mm. Mm. Dobra, będzie. Będzie.